Dzień dobry Państwu. Dziś wraz z przewodniczącym naszego klubu Grzegorzem Płaczkiem chcemy przedstawić stanowisko w sprawie WHO, Światowej Organizacji Zdrowia, jednej z agend ONZ, z której, jak słyszymy, w ramach pakietu pierwszych dekretów Stany Zjednoczone są wycofywane przez prezydenta Donalda Trumpa. Ta błyskawiczna jakość działania nowej administracji prezydenta Trumpa jest znakiem, że można robić rzeczy, których nie wyobrażają sobie politycy w Polsce. Ja przypomnę, że 5 lat temu w trakcie kampanii wyborczej na urząd prezydenta proponowałem jako element mojego programu, żebyśmy wstrzymali finansowanie dla WHO. Polska nie jest tak bogatym krajem, żeby dopłacać do agend ONZ-owskich, w których nie jesteśmy zainteresowani, żeby być i z których nie mamy pożytku i które są i tak ufundowane i przesączone lobbyingiem przez prywatne wielkie korporacje farmaceutyczne. My przekonań w tej sprawie nie zmieniliśmy. Kolejne lata tylko potwierdziły to, że mieliśmy rację, że rekomendacje WHO w sprawach pandemicznych były po prostu zwyczajnie błędne albo chaotyczne. Sami politycy, którzy tym WHO kierują, pozbawieni są w naszej ocenie wszelkiego autorytetu. Jest to organizacja, jak powiedziałem, przesączona lobbyingiem, gdzie okazało się, że osoby, które formułowały rekomendacje, czy to wcześniej w sprawie świńskiej grypy, gdzie po raz pierwszy robiono przymiarki do tej takiej polityki pandemicznej, czy później w trakcie zwalczania COVID-19, te osoby brały równocześnie pieniądze od wielkich korporacji farmaceutycznych i występowały jako eksperci przy WHO. My nie chcemy z taką organizacją mieć nic wspólnego. I każdy uczciwy polityk w Polsce, każda partia powinna się w tej sprawie opowiedzieć. Rządzące partie, takie jak obecnie Platforma, PSL, Lewica, Polska 2050, opowiadają się czynami za pozostawaniem WHO, za płaceniem na to, ale warto zwrócić uwagę, że te partie inne opozycyjne niż Konfederacja, które rządziły wcześniej jak PiS, także nie zrealizowały tego postulatu, mimo że mogły. Tam była jakaś dziwna słabość na poziomie międzynarodowym. Ani nie chcieli się sprzeciwić regulacjom unijnym, ani nie chcieli wypowiedzieć konwencji stambulskiej, mimo że to opowiadali, ani nie chcieli wycofać Polski z WHO, czy nawet wstrzymać finansowania, czy choćby zawiesić negocjowania traktatu pandemicznego. Przypomnijmy, po wszystkich pomyłkach, wariactwach, błędach związanych z lockdownami, paszportami szczepionkowymi, przymusowym szczepieniem, niesprawdzonymi szczepionkami od wielkich korporacji przygotowywanymi na prędce i nieprzebadanymi nigdy w sposób kompleksowy, transparentny w Polsce, po wszystkich kłamstwach, że to wszystko jest bezpieczne, sprawdzone i że ktoś za to bierze odpowiedzialność, po korupcyjnych skandalach w Unii Europejskiej wokół tego, rząd poprzedni PiSu, tak jak obecny, Platformy Lewicy, PSL i Polski 2050, cały czas wprowadzały Polskę w ograniczenie suwerenności pod pretekstem globalnego zarządzania pandemiami. Konfederacja to jedyne środowisko polityczne w Polsce, które tego nie chce. Mówię o tym otwarcie. Stop WHO, stop finansowaniu tej organizacji, stop członkostwu. Nie chcemy ich rekomendacji, nie chcemy ich lobbingu, nie chcemy ich pseudomądrości, nie chcemy żadnych nowych traktatów. Grzegorz Płaczek.
Panie marszałku, tak, to prawda. Czas wyjść z WHO, czas wyjść z jakże skompromitowanej w ostatnich latach organizacji, która rzeczywiście przesiąknięta jest tym lobby farmaceutycznym. Czas pójść śladami Stanów Zjednoczonych. Prezydent Trump rzeczywiście w ciągu 24 godzin zdecydował od momentu zaprzysiężenia o tym, że Stany Zjednoczone wychodzą ze Światowej Organizacji Zdrowia. A WHO to potężne pieniądze i potężne wpływy, dlatego że budżet to niemal 7 miliardów dolarów i 20% z tych pieniędzy pochodzą od Stanów Zjednoczonych. W związku z tym możemy sobie teraz tylko wyobrazić, jaki skowyt lewicowych mediów pojawi się w przestrzeni publicznej i jakie będzie parcie na prezydenta Trumpa, żeby ta decyzja została wycofana. Natomiast wierzymy w to, że rzeczywiście spełni skutecznie ten postulat swój pan prezydent, bo wielokrotnie mówił, że czas wyjść z WHO. Polska w tym WHO pełni rolę pewnego pola doświadczalnego. W ostatnich miesiącach jako posłowie Konfederacji spróbowaliśmy ustalić podstawowe informacje, żebyśmy zrozumieli w pełni, co dokładnie zyskujemy z członkostwa w WHO. Otóż, szanowni państwo, po pierwsze dostaliśmy lakoniczną odpowiedź z Ministerstwa Zdrowia, która tak naprawdę mówi nam niewiele. Natomiast osobiście pytałem przedstawiciela Ministerstwa Zdrowia na sali plenarnej, co dokładnie, wydając w ostatnich latach jako państwo polskie 100 milionów złotych z racji członkostwa w WHO zyskujemy. Otrzymaliśmy informację, że aż wstyd o to pytać. My natomiast nie wstydzimy się tych pytań, bo te pytania są ważne. W ostatnich latach pojawiały się liczne informacje dotyczące powiązań WHO ze skandalami seksualnymi w Afryce. Wiemy dokładnie, w jaki sposób był procedowany również proces zamawiania szczepionek w ostatnich latach, jaką rolę odegrały firmy farmaceutyczne, które z jednej strony tworzą WHO, z drugiej strony bezpośrednio rozmawiały i negocjowały cenę za szczepionki z Komisją Europejską. WHO rzeczywiście wydaje się organizacją, która z jednej strony wysysa pieniądze z państw członkowskich, z drugiej strony w momencie próby, wtedy kiedy trzeba przyznać się do błędu, tego nie robi. Wystarczy przejrzeć i zapoznać się z wypowiedzią dyrektora generalnego WHO kilka miesięcy temu w Dubaju na World Government Summit. Oficjalnie powiedział, że podczas pandemii WHO tak naprawdę niczego nie narzucało i nie mówiło państwom członkowskim, co i jak mają działać w kwestii pandemii. A przypomnijmy sobie wypowiedzi pana ministra Szumowskiego i pana ministra Niedzielskiego w tamtym czasie, kiedy bardzo często to WHO pojawiało się jednak jako ta instytucja, która mówi polskiemu Ministerstwu Zdrowia, jak funkcjonować. Warto również zwrócić uwagę na to, i na to Konfederacja też już od wielu miesięcy zwraca uwagę, że osobą bardzo ważną i organizacją bardzo ważną po stronie Polski, która odgrywa rolę na tej linii Polska-WHO, to jest Główny Inspektorat Sanitarny. Przypomnijmy, że na czele Głównego Inspektoratu Sanitarnego stoi osoba, która zanim została szefem GIS-u. Oficjalnie można te informacje znaleźć, są one potwierdzone. Była wspierana w różny sposób przez firmy farmaceutyczne. Jest to o tyle niebezpieczne, że w ostatnich latach WHO zmieniło oficjalnie politykę i to, w jaki sposób WHO działa. I już nie jest tak, jak było kiedyś, że państwa członkowskie mają wpływ na to, jakimi projektami zajmuje się WHO, ale obecnie to, czym się zajmuje WHO, uzależnione jest od tego, kto jest darczyńcą, kto daje pieniądze, czyli krótko mówiąc, jeśli firma farmaceutyczna albo fundacja państwa Gatesów da pieniądze, a to są darczyńcy kluczowi dla WHO, to wtedy WHO zajmuje się tymi tematami. Pytanie, czy tutaj nikt naprawdę poza Konfederacją nie widzi jakże widocznego na pierwszy rzut oka konfliktu interesu. Jako Konfederacja stoimy po stronie Polaków, jako Konfederacja twierdzimy, że te pieniądze, które wydajemy na rzecz WHO, powinny być wydawane w Polsce. Rozumiemy potrzebę współpracy między Polską a między innymi państwami w kwestii ochrony zdrowia, natomiast uważamy, że obecny sposób ich wydawania tych pieniędzy oraz obecne członkostwo w WHO nie przynosi nam oczekiwanych i zakładanych rezultatów.
Czy mają Państwo pytania?
Dzień dobry, Michał Rybka, Telewizja Trwam. Tak, mam pytanie, tylko nie w temacie konferencji, a o przemówienie, wystąpienie premiera Donalda Tuska w Parlamencie Europejskim. I chciałbym zacytować pana premiera, który powiedział, że żeby Europejczycy podnieśli wysoko swoje głowy, Europa była, jest i będzie wielka. I teraz pytanie do pana marszałka, do pana posła, czy to jest dobre przesłanie adresowane do mieszkańców Starego Kontynentu, czy to nie jest raczej zaklinanie rzeczywistości, czy za polską prezydencją w Unii Europejskiej idą jakieś konkretne czyny, tak jak choćby w przypadku pierwszych dni prezydentury Donalda Trumpa w Stanach Zjednoczonych.
Panie redaktorze, gdyby analogiczne słowa wypowiedział patriotyczny czy narodowy polityk z któregoś z państw członkowskich, zostałby oskarżony o megalomanię, być może o szowinizm i nacjonalizm. To pokazuje, jak podwójne standardy są w debacie. Można użyć podobnych słów w odniesieniu do Europy, wtedy jest to akceptowalne jako ciekawa propozycja. Jak się odniesie to w odniesieniu do swoich ojczyzn, państw członkowskich Unii Europejskiej, państw suwerennych, narodowych, to wówczas jest to zła retoryka. W rzeczywistości musimy zadać sobie pytanie, co stoi za tymi słowami Donalda Tuska. W mojej ocenie jest to po prostu zwykłe pustosłowie. Nic za tymi słowami nie stoi. Co to znaczy Europejczycy powinni podnieść swoje głowy? Głowy Europejczyków są schylone nisko, Europejczycy patrzą w ziemię, dlatego że są zaszczuci przez ludność napływową, która dominuje na ulicach, a służby odpowiedzialne za bezpieczeństwo publiczne w wielu państwach europejskich nawet nie noszą ze sobą broni, nie mówiąc o jakiejkolwiek skuteczności w zakresie deportacji osób nielegalnie przebywających. Europejczycy mają głowy spuszczone i patrzą tępo w ziemię, bo ich wojska, służby graniczne nie mają prawa oddać strzału do tych, którzy nielegalnie forsują umocnienia graniczne. Europejczycy mają spuszczony wzrok, otępiały, patrzą z niedowierzaniem na swoich własnych liderów, dlatego że łodzie przemytników zamiast być zatapiane, to wyrokami sądów legalizowane jest przyjmowanie ich do portów całej Europy, po to, żeby następnie eurokraci stworzyli mechanizm dystrybucji nielegalnych imigrantów po wszystkich państwach europejskich i dyktowali tymże właśnie Europejczykom standard socjalny utrzymywania tych, którzy są tutaj najeźdźcami. Europejczycy patrzą w ziemię i wstydzą się za swoich liderów, dlatego, że jeżeli jakieś państwo próbuje prowadzić inną politykę, to ci, którzy tą politykę wykonują, trafiają przed sąd i są ścigani. Tak jak ścigany jest wicepremier, były wicepremier, obecny minister w rządzie włoskim, pan minister Salvini, za to, że wykonywał włoskie bezpieczeństwo publiczne przy pomocy podległych mu jako szefowi Ministerstwa Spraw Wewnętrznych instytucji, czy tak jak w Polsce powstał w prokuraturze w Siedlcach specjalny zespół prokuratorów ścigający żołnierzy i strażników granicznych skutecznie strzegących naszej wschodniej granicy. To są realia. To, co mówi Donald Tusk, to pustosłowie. Europa też nie jest wielka, ubolewamy nad tym. To my chcielibyśmy, żeby Europa była wielka. Niestety Europa jest w relacji do reszty świata coraz mniejsza, bo jest duszona w imadle coraz większych, dalszych i bardziej szczegółowych regulacji, które powodują, że udział przemysłu europejskiego zmniejsza się w skali przemysłu światowego, udział produkcji energii europejskiej zmniejsza się w skali produkcji ogólnoświatowej, udział w sektorach innowacji technologicznych zmniejsza się w ogólnym sektorze technologii innowacyjnych na świecie. Którykolwiek wskaźnik nie weźmiemy, okaże się, że Europa jest w regresie. I są to fakty, wobec których premier Donald Tusk z rozpoczynającą się prezydencją nie ma tak naprawdę nic do powiedzenia.
Bardzo ciężko komentuje się słowo osoby, której się zwyczajnie politycznie nie ufa. Byliśmy już wielokrotnie jako Polacy okłamywani przez premiera i nie wiem, kogo miał na myśli, mówiąc pan premier Donald Tusk, mówiąc o Europejczykach, ponieważ my również czujemy się Europejczykami i mogę pana redaktora zapewnić, że my w Konfederacji mamy wysoko podniesione głowy i wiemy, czym jest polski interes stanu. W związku z tym sugeruję, że pan premier nie wypowiadał się również w imieniu tych posłów, którzy walczą o Polskę.
To jeszcze jedna ciekawostka a propos tego przemówienia pana premiera, który przestrzegł w Parlamencie Europejskim przed wprowadzeniem systemu ETS-2. I teraz cytuję pana premiera, jego konsekwencje będą upiornie przewidywalne, wysokie ceny energii mogą obalić niejeden rząd demokratyczny. No to też tylko o komentarz poprosiłbym panów do tych słów.
Nie jestem pewien, czy pan premier Tusk dokładnie orientuje się, czym jest ETS-2.
Bowiem system ETS-2 rozszerza system handlu emisjami na nowe sektory poza energetykę, która już jest objęta systemem handlu emisjami. Problemem w systemie handlu emisjami ETS-1 są właśnie wysokie ceny energii i ciepła. Natomiast ETS-2 rozszerza system handlu emisjami na transport, budownictwo, rolnictwo, w związku z czym wzrosną ceny w innych obszarach niż energetyka. Ta wypowiedź pokazuje pewną niekompetencję, ale pokazuje coś jeszcze, a mianowicie, że rząd Platformy Obywatelskiej i Lewicy ma być może czasową koncesję na dystansowanie się od niektórych elementów polityki europejskiej, która jednocześnie jest realizowana. Jest to podwójna gra, którą znamy doskonale, bo uprawiał ją także rząd Mateusza Morawieckiego. Co innego robimy w Brukseli, co innego mówimy Polakom. Dzięki temu w Polsce wygrywamy wybory, a postępy globalizacyjne, federalizacyjne i klimatystyczne w Brukseli są wykonywane. Jest to klasyczna polityka hipokryzji, którą my odrzucamy i krytykujemy, zachęcamy, żeby nie ufać takim kameleonom politycznym, którzy te same rzeczy raz popierają, raz nie popierają, albo w Brukseli popierają, a w Polsce krytykują.
Warto dodać również, że ETS to nie tylko pieniądze, chociaż one są oczywiście dla Polaków bardzo ważne, ale to również pewne wkroczenie do naszych domów, dlatego że ETS jest bardzo szerokim mechanizmem i będzie się to wiązało z tym, że Unia Europejska rękami polskiego rządu będzie również kontrolować to, czy Polacy idą z duchem czasu. Innymi słowy, za chwilkę Polacy będą musieli podawać informacje, czy mają wystarczającą liczbę szyb we własnych domach, czy mają wystarczająco grube mury. Wydaje nam się obok tej kwestii finansowej to również szeroko idącym, bardzo patologicznym rozwiązaniem i od wielu lat Konfederacja zwraca uwagę na to, że ETS jest szkodliwy i powinien trafić do kosza.
Ja zwrócę uwagę, panie redaktorze, jeszcze na jedną rzecz, która jest, uważam, na tyle istotna, że powinna dotrzeć do wszystkich, którzy będą oglądać transmisję naszej konferencji. Część osób, kiedy my krytykujemy system ETS, politykę unijną, stawia taki argument, że jesteśmy przeciwko nowoczesnym rozwiązaniom w energetyce, przeciwko tak zwanej transformacji energetycznej. Ja zwrócę uwagę, że transformacja energetyczna, no, niezależnie już czy się z nią zgadzamy, czy nie, chodzi o modernizację systemu energetycznego i zmianę miksu energetycznego w kierunku odnawialnych źródeł energii. A system ETS to są dwie rzeczy niekoniecznie ze sobą związane. Co więcej, my nawet uważamy, że system ETS spowalnia transformację energetyczną, dlatego że system ETS stworzył ogromny strumień kapitału, który powoduje przepływ pieniędzy z polskich firm energetycznych za granicę. Polska jest płatnikiem netto w systemie ETS, ma deficyt tych uprawnień.
A żeby przejść transformację energetyczną, niezależnie podkreślam, czy się z nią utożsamiamy, czy nie, my jesteśmy krytyczni, natomiast ktoś inny może być pozytywny, to potrzebujemy strumienia kapitału na inwestycje w polskim sektorze energetycznym. Czyli system ETS tworzy w tej chwili odwrotny przepływ kapitału niż ten, który jest potrzebny do modernizacji polskiej energetyki. Stawiam tezę, panie redaktorze, że nawet z punktu widzenia popierania transformacji energetycznej w tak zwanym zielonym kierunku, system ETS jest systemem szkodliwym. Można by go odrzucić i zrealizować transformację energetyczną. Przestańmy łączyć te dwie rzeczy i zacznijmy zauważać, że to, co wdrożono w Polsce, arbitralną wolą eurokratów, której ten system nie był w ogóle przedstawiany Polakom, kiedy przystępowaliśmy do Unii Europejskiej. Co więcej, zapewniano nas, że będziemy mieć suwerenność w sprawach energetycznych. Można by to wyrzucić do kosza i zrealizować nawet taką, no w skrajnym przypadku politykę, jaką popiera pani minister Hennig-Kloska. To po prostu nie są rzeczy ze sobą związane. Przestańmy traktować to jako pakiet, że musimy wszystko popierać, co z Unii przychodzi, albo nic. Mamy prawo oceniać kolejne komponenty i pokazywać, jak one działają. System ETS działa źle, jest źle skonstruowany. W szczególności brak jakichkolwiek ograniczeń w zakresie wzrostu kosztów certyfikatów na emisję dwutlenku węgla i uczynienie ich przedmiotem spekulacji na rynku finansowym były fundamentalnymi błędami tworzenia tego systemu, których do dziś nie naprawiono i które uderzają w kieszenie każdego polskiego obywatela i każdego Polaka prowadzącego działalność gospodarczą. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Dzień dobry, Tomasz Stankiewicz, Tygodnik Wprost. Ja mam dwa krótkie pytanka. Jedno dotyczące procedury wyjścia Polski z WHO. Jak to wygląda, bo regulamin WHO nie w ogóle takiej opcji nie bierze pod uwagę, że jakiś kraj mógłby wystąpić właśnie z WHO. I pan poseł tutaj powiedział o tych skandalach seksualnych w Afryce. W Polsce też mieliśmy skandale seksualne w polskim kościele. Czy to nie oznacza, że z funduszu kościelnego też nie powinniśmy zrezygnować? Dziękuję.
Zacznę od tematu WHO. Jest rzeczą zdumiewającą, że WHO podobno nie przewiduje w swoich przepisach opuszczenia tej organizacji. To powinno tylko wzmagać naszą rezerwę do tej organizacji. Jest coś dziwnego w organizacji, która jest powołana przez państwa, ale okazuje się być organizacją przymusową. Oczywiście na szczęście dla nas w Polsce naczelnym prawem nie są regulacje WHO czy jakiekolwiek regulacje ponadnarodowe. Dla nas najważniejszym prawem jest konstytucja, która jest z kolei wyrazem, jako prawo konstytucyjne, wyrazem dobra wspólnego naszego narodu i naszej ojczyzny. Więc krótko mówiąc, to jest problem prawników z WHO, jak sobie to poukładają, jeżeli Polska zechce tą organizację opuścić. Jeżeli Polska zechce tą organizację opuścić, powinniśmy to po prostu przegłosować w Sejmie, przekazać informację do sekretariatu WHO, że organizację opuszczamy, a resztę analizy prawnej, jak sobie to zaksięgować, niech oni sobie robią, to już jest ich problem, a nie nasz. Jeżeli chodzi o drugi wątek, zostawiam Pole posłowi przewodniczącemu.
Tak, myślę, że odpowiedź... Panie marszałku, myślę, że panie redaktorze, myślę, że odpowiedź będzie bardzo krótka. Naprawdę sugeruję nie łączyć tych dwóch kwestii. To są bardzo oddzielne, daleko od siebie położone na mapie politycznej kwestie. Jesteśmy dzisiaj w temacie WHO i na tym chciałbym zakończyć.
A ja dodam od siebie, że skandale seksualne należy zwalczać wszędzie tam, gdzie są, bez różnicowania, kto jest sprawcą.
To pewne.
Nie ma więcej pytań, dziękujemy Państwu.
Jest jeszcze, przepraszam.
Jeszcze jedno, tak?
Jeszcze raz Telewizja Trwam, Jakub Więcław. Krótki komentarz i jakby stanowisko Konfederacji do tak zwanej ustawy Lex Romanowski dotyczącej zawieszania uposażenia posłów, wobec których jest wydany nakaz aresztowania. I dodam, że to ma też dotyczyć Marcina Romanowskiego, czyli działać wstecz. Stanowisko Konfederacji, bo dziś drugie czytanie tej ustawy.
Jeśli mogę, chyba że przewodniczący chce.
Bardzo proszę, panie marszałku.
Znaczy, panie redaktorze, to jest kompletnie sztuczny problem. <clears throat> Kompletnie sztuczny. Pomysł tej regulacji powstał z powodu posła Romanowskiego, ale problem pobierania wynagrodzenia przez posła Romanowskiego już jest rozwiązany w ten sposób, że on sam zrzekł się statusu posła zawodowego. Spieranie się o, nie wiem, miesiąc czy część miesiąca, kiedy zanim był wystawiony list gończy, nakaz aresztowania, a jeszcze nie zrzekł się statusu posła zawodowego, ale już być może był za granicą, to jest w ogóle niedorzeczne, to urąga powadze Sejmu. Poza tym wiemy oczywiście, że obecny prezydent tego typu absurdalnej ustawy nie podpisze. Następny mam nadzieję, że też nie. Więc to jest sztuczny problem, angażowanie Polaków w absolutnie tematy zastępcze. To, o czym mówiliśmy wcześniej, regulacje unijne, regulacje WHO, to są poważne sprawy. Natomiast to, czy Romanowski dostanie część swojego wynagrodzenia za